Po ciasności tak zwanej. Ale jeszcze chyba nikt nie ma max levela na bobie, kurwa. O kulka. A, to będzie bardzo ciasny gameplay chyba.
Jeszcze nie widziałem.
Bardzo, bardzo.
Dzisiaj czas na tytaniczny test.
Ten już leci, rozpierdoli i czterech będzie sam jeszcze, kurwa.
Uwielbienia czy topienie smutku. Dowiemy się, gdy tylko rozgorzeje rozwałka.
No nie wierzę, kurwa. Żyk. A, mniejsza.
Natychmiastowa śmierć dla jasnej strony.
Oni mają team?
No mają, koło mnie łażą. Wyjebałeś tamtego, czy nie?
A. No już zostało trzech. Fajnie.
Joda, znaczy Joda, Luke tam idzie.
My nie możemy wygrywać. Nie możemy.
Nie, oczywiście, że nie. Może ktoś pierwszy raz w życiu spojrzał na tabelę, zaczął max level, o pierdolę, nie gram i wiesz. <laughs> Kurwa, kogoś zamroziłem? Nie, pochuj.
Co było? Co to miało być?
To kurwa i ten na pałę, ja pierdolę jak zawsze, kurwa. Na pałę, kurwa, i chuj, wypierdolę mały karakanie. Co downy, kurwa, pierdolę. Ciężko też wykminić, że masz się, kurwa, tak zablokować, a nie, kurwa, kurwa, gameplay, kurwa, na pałę, kurwa, żyk. Tu jest dwóch. Level 1000, no i chuj. Nie widzę problemu, jak jest po naszej stronie. Dlatego nie... Zesraj się z tym, proszę. Stanąłem w powietrzu, kurwa, widziałeś w ogóle? Żyk. Fajna gra.
Gra. Powiedzieliśmy w samym momencie.
<laughs>
Fajna gra, fajna gra. <laughs>
Always has been, yes.
Ktoś tam ma gangbang.
Uuu, a to nasz ma ten. Nie wyjebie go. Ta, wiedziałem, kurwa, patrz! Czekaj, może ja? Nie, aha, u mnie zasięgu nie było, nie, tak? Ciasno. Uważaj, Luka. Please? Żaba. Ciasno. A, z nimi faktycznie można... O, szmula! Z nimi faktycznie można tylko na pałę, kurwa. I to jest S. O, Finn! Ja pierdolę.
To było?
Nie wiem, ja go przyciągnęła, tego popchnąć, kurwa. O, zjeb tu jest jeszcze. Kurwa, i musiał mu pójść od razu, instant pomóc, kurwa, koło niego się zrespił, Freeze. Ma killa od razu, ciasno. Ale tu zdolności na nich działają, nie wiem czemu. A na innych, kurwa, potrafią się bagować. Szmula i żaba. Spadną? Impossible. Jeden bliżej, jeden dalej chyba spadł. Idę znowu downy.
Łukasz, Łukasz, dawaj, dawaj, dawaj. Ciasno.
To nie leży.
<laughs> O, żaba. Wow, nie trafiłem. Gdzie on jest?
Aha.
Co to było? Aha, lol.
Padłem.
O, lol. Nie, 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 kurwa! Ja się prawie za nie zjebałem. Czy za lukiem, a się nie zjebał na szczęście. Noż kurwa mać, trzech tu jest, no oni mają kurwa tu respa instant, czy co kurwa? Daję tego Hana, o właśnie. Wyleci czy nie? Wyleciał, ciasno. Ciasno. Mam cały czas full KP, to mi się podoba, kurwa. Ktoś jest znowu w środku. Detonit.
Oni myślą, że on jest super, dlatego że on max level, czy co?
To mi jedno z bara, kurwa, jeszcze, nie? Jak go zabiłem. O chuj.
Żyje.
Do góry jest. <laughs> Pa, pa mnie. Chuj. Żaba. Gdzie on jest? Aha. Fajne przyciągnięcie, zajebiste, kurwa. Ja widzę dzikiem, kurwa, tym bobą. O, za nami. Dwójeczkę odpal mi ładnie. Kurwa, spierdalaj, jebany głupi chuju, kurwa, na pałę, żyk. No i chuj, czasem. Nawet jestem drugi, kurwa, najebał tych punktów. Wow, Anakin. Czyli? Łe, kurwa. <laughs> Spadnie? Tak, ciasno. Luke jest na dole. Gdzie? Aha, nieważne. Ciasno win. Nie zdechłem w sumie ani razu.